Wrota piekieł, czyli głupota plus bieluń. Zacznę od tego, że pamiętam prawdopodobnie zaledwie kilka procent tego, co się stało. Myślę jednak, że to wystarczająco dużo, by przybliżyć wam świński potencjał tej substancji. Początek jest chyba standardowy. Byłem sobie dość specyficznym, szukającym przygód dwudziestolatkiem z kilkoma męczącymi go problemami, których powodem zapewne było niedocenienie tego, co wówczas miałem. Byłem wtedy sam i obchodziłem jedynie albo aż moich ziomali i niewielką część rodziny, więc stwierdziłem, że nie mam w życiu wiele do stracenia, więc warto jest ryzykować. Czytałem bardzo wiele o psychodelikach, niestety nie miałem wtedy większej okazji do ich wypróbowania, poza niskimi dawkami L S D, które nie wprowadzały nawet w trzeci poziom. Moje zainteresowanie wzbudził ogólnodostępny bieluń. I mimo iż czytałem o nim bardzo wiele złych rzeczy i mimo iż byłem wtedy na drugim roku biotechnologii, która bardzo mnie interesowała, wieczny rozsądek został złamany przez kilkadziesiąt czarnych kuleczek. Nie chcę was nudzić jeszcze dłuższym wstępem, więc powiem jedynie, że nigdy wcześniej nie zrobiłem czegoś tak okropnie debilnego i naiwnego. Nadszedł ten dzień. Był początek września, bardzo ciepło i przyjemnie, a co najważniejsze jeszcze wakacyjnie. Udałem się za miejski park, gdzie właściwie nikt nie chodzi, a gdzie rosły te cholerne krzaczory. Sprawnym ruchem ręki wykręciłem kasztanka z nasionami. Zawartość podzieliłem na dwie części, z czego chyba pozostały mi ślady rozsądku. Połowę schowałem do kieszeni, a drugą połowę z wielkim grymasem na gębie zjadłem. Smak okropny, bardzo, bardzo gorzki. Cała roślina wydzielała niemiłą, raczej odstraszającą woń. Jedzenie zajęło mi jakieś piętnaście minut. Zależało mi na tym, by dobrze rozgryźć nasiona. Tak jak wspomniałem, strachu wielkiego nie było. Myślałem wtedy, co mi tam pół kasztana, ludzie po dwa jedli. Byłem przekonany, że po takiej ilości uniknę całej masy tych straszliwych efektów, o których pisali inni wpierdalacze bielunia. Przez kolejne trzy godziny nie odczuwałem efektów poza rosnącym w ryju kapciem. Na szczęście byłem na to przygotowany, bynajmniej tak mi się zdawało. I zaopatrzyłem się w półtora litra jurajskiej. Było jeszcze wcześnie, bo dopiero godzina czternasta z hakiem. Odtąd zaczęło się dziać. Będę teraz pisał bardzo chaotycznie, gdyż wraz z postępem fazy pamiętam tylko jej fragmenty. Ten moment oznaczę jako T.
T plus jeden. Wszystko strasznie mi się rozmazało, wyglądało cholernie niewyraźnie. Plułem bez śliny i gadałem coś do siebie, coś w rodzaju pocieszeń. Pamiętam, że ciągle piłem wodę, krztusząc się nią. Miałem strasznego kapcia w pysku, ale nie że sucho, tylko po prostu cynamon. Język miałem suchy na wiór i nic się z tym nie dało zrobić. Woda nic nie dawała, zdawała się nie być mokra. Słońce też mi przeszkadzało, mimo okularów przeciwsłonecznych. Obok mnie szła jakaś staruszka i pytała, czy nie wiem, gdzie tu rośnie dzika róża. Zdziwiłem się zarówno jej obecnością, jak i pytaniem, bo jak się rozejrzałem, to rosła wszędzie. Zaczęła to zbierać i rzucać na ziemię. Była strasznie gwałtowna we wszelkich ruchach. Spieszyła się gdzieś. Mówiła mi, że potrzebuje składników na jakiś specyfik, a potem powiedziała coś takiego, że zrozumiałem, że chce mi uciąć fiutka. Panikowałem jak nigdy, uciekałem przed siebie, ale co chwilę się potykałem. Czułem się bardzo ociężały, jakbym ważył dwieście kilo i miał nogi z topiącego się plastiku. Upadłem potem znowu. Zapomniałem w ogóle o tym, czemu uciekam. Odwróciłem się i leżałem na ziemi. Byłem bardzo zmęczony, chyba zasnąłem. T plus dwa H i więcej? Siedziałem na jakiejś ściółce, dookoła cho- chodziło pełno zwierząt. Wyglądało to jak mój stary sen, to po prostu mi się śniło. Mimowolnie strzelałem do jakichś bawołów dziwną strzelbą, ale były one we mgle i nic nie mogłem trafić. Przyszedł mój kumpel, znałem go od podstawówki, więc bardzo się ucieszyłem. Gadałem z nim o wakacjach sprzed lat i o wielu innych rzeczach, których nie pamiętam. Ogólnie wspominaliśmy stare czasy, bałem się być sam i bardzo mnie ucieszyło, że przyszedł. Chciałem skorzystać z okazji i zapytać o jedną dziewczynę, na którą wtedy zwracałem uwagę. I tu nagle jeb. Znikł. Po prostu go nie było. Wcięło. Straszyłem się śmiertelnie, zapomniałem, to znaczy nie kojarzyłem w ogóle, że coś brałem. Nie wiem, jak to opisać, ale straciłem logiczne myślenie. Robiłem różne cudaczne rzeczy pozbawione jakiejkolwiek logiki. W kieszeniach miałem pełno ziemi i jakichś liści. Prawdopodobnie dlatego, że ciągle zdawało mi się, że na ziemi coś leży. Wydawało mi się, że zgubiłem dowód. Widziałem kartę wstępu do jakiegoś zakładu i masę innych pierdół. Zjadłem trochę trawy, jakieś liści, innej zieleniny, bo przecież krowy jedzą. T plus osiem do dwunastu H. Co jakiś czas zdarzały mi się chwile trzeźwości. Może tak bym tego nie nazwał, ale takie chwile, w których odzyskiwałem trochę logiki. Przyszedł wieczór, przypomniałem sobie drogę do domu, do którego i tak szedłem z dobrą godzinę, mimo że drogi było na dziesięć piętnaście minut. Przyszli po mnie koledzy i myśleli, że jestem pijany. Kiedyś się najebałem i właśnie oni mnie odprowadzali. Teraz odprowadzały mnie ich haluny. Były identyczne, zupełnie takie same.
Tylko że co chwilę się wymieniały. Raz miałem trzech kolegów, raz dwóch, a raz znów trzech, ale innych. Jak się później okazało, przeszedłem się przez osiedle z uniesionymi ramionami, tak jakby miał mnie ktoś holować i gadałem sam do siebie, co chwilę się przewracając. Po drodze wpadłem jeszcze na zakupy. Okazało się, że wszedłem do sklepu i zacząłem przestawiać towar razem z wymyślonymi kolegami. Wyniosłem jakieś kartony koło mięs. Oczywiście wypieprzył mnie strażnik. Zamiast zdziwić się, co zrobiłem, wkręciłem sobie, że to szef wywala mnie z pracy. Na klatce schodowej zrobiłem totalny rozpierdol. Porozrzucałem chyba wszystkie możliwe kwiatki z parapetów. Odwiedziłem po drodze pełno sąsiadów, bo zapomniałem, <laughs> gdzie mieszkam. Chciało mi się płakać, jak nie chcieli mnie wpuścić. Dotarłem do swoich drzwi, nie otwierały się, więc je skopałem. O, znalazłem klucz. Pół godziny wysiłku otworzyłem drzwi. Wyciągnąłem giwerę i się odlałem. Po prostu na dywan. Matka wróciła niedługo później. W domu wszystko rozjebane, z firanek zrobiony namiot. Wszystkie sztućce w wannie, wszystko co z kuchni łącznie z jedzeniem dałem do łazienki, do wanny albo umywalki. W salonie pełno ziemi, jakiejś zieleniny. Prawdopodobnie przyniosłem to z dworu. Cała chata rozjebana. Matka panikowała, co mi jest, a ja nie wiedziałem, o co jej chodzi. Wkręcałem jej, że muszę zrobić kanapkę z pastą do butów, bo jest zdrowsza od masła. Chciała zadzwonić, chyba na pogotowie, ale byłem już dość spokojny i tylko sobie siedziałem, patrząc, co się dzieje na podłodze. To dała se spokój, myśląc, że rano wytrzeźwieje. T plus dwadzieścia. Drugi dzień. Spałem na przemian z bezczynnym leżeniem. Było mi strasznie gorąco. Jadłem jakiś ser, ale łaziły w nim białe robale. Obrzydziły mnie i wywaliłem to. Haluny dalej ostre. Nie miałem pojęcia, co jest czym. Przyszedłem gdzieś, nie pamiętam gdzie. Siedziałem gdzieś i wydawało mi się, że jestem na żydowskim cmentarzu. Śmierdziało trupami. Wszędzie łaziły wielkie, trzydziesto-pięćdziesięciocentymetrowe żuki. Wydawało mi się, że gniję tu razem z tymi trupami. Nie miałem tożsamości. Koniec. Zero pamięci. Drugi dzień w nocy. Znalazła mnie policja. Byłem kilka kilometrów od domu, w resztkach porzuconej, uschniętej kukurydzy. W kurtce i bez spodni. Jakim cudem? Nie wiem. Potem pamiętam już tylko szpital, cewnik w kutasie, bolało potem jak chuj. Kroplówy, przesłuchania, rodzina, tego wam oszczędzę. Trzymali mnie dziewięć dni w szpitalu. Po czterech dopiero odzyskiwałem świadomość. Dostałem fajne skierowanie na badania psychiatryczne oraz konieczność prób wątrobowych przez kilka lat. Zakaz jedzenia wszystkiego, co mogłoby w jakikolwiek sposób zaszkodzić. Wiele innych zakazów, ale to tam chuj.
Jak zmieniło to przyszłość? O niektórych rzeczach nie chcę pisać, domyślcie się sami. Z tych innych to zjebane zdrowie, gorszy intelekt, choć teraz, po sześciu latach, wydaje mi się być już lepiej. Wielki zawód dla rodziny, wielki, gigantyczny wstyd. Całe osiedle widziało mnie praktykującego przeróżne dziwactwa. Spółdzielnia obciążyła mnie kosztami za straty, jakie zrobiłem w klatce, plus wybita szyba, o której nie miałem pojęcia. Zdrowie szwankuje do dziś, a tu odporność słaba, a tu nerki bolą. Po wy- o wypiciu czteropaka mogę sobie pomarzyć. Przez ponad rok bałem się wszystkiego, co wystaje, bałem się spać po ciemku. Jak gadałem z kolegami, to bałem się, że zaraz znikną i to wszystko powróci. Dziś, po tylu latach, opowiadam wam o tym, by was ostrzec. Skończyłem studia, mając kilka warunków plus jedno powtarzania roku i zacząłem powoli odzyskiwać siły. Umysł z roku na rok jest coraz bardziej taki, jakim był przedtem. Ale wiem, że mogłem zostać do końca życia kompletnym debilem. Pamiętajcie, bieluń to cholerna trucizna, a nie żaden psychodelik. Nie ma po tym doświadczenia takiego jak po L S D, nie ma żadnych oświeceń, kolorowych wizji i łagodnego powrotu. Bieluń to coś, co mieli mózg. Wszystko ci się jebie i w ogóle nad tym nie panujesz. Nie rozumiesz żadnych słów, ani zupełnie nic. Logiczne myślenie jest zupełnie wyłączone. Najprościej mówiąc, uczcie się na czyichś błędach, a wielu problemów unikniecie. Zastanówcie się, zanim cokolwiek weźmiecie. Na świecie jest mnóstwo fajnych i ciekawych rzeczy. I nie piszę tego, bo tak mi się podoba, tylko dlatego, że sam się o tym przekonałem. Jesteście wszyscy fajnymi, młodymi ludźmi i na wiele was stać. Ciao! Komentarze. Wawoj. Słowem dydaktyki. Dziwne, że mimo tylu przestróg ktoś nadal się tym objada. Po całej dojrzałej szyszce można z powodzeniem zejść. Próbowałem kilka razy, góra siedem nasion i już czułam efekty. Nie wyobrażam sobie zjedzenia całej szyszki, kiedy po dwóch liściach datury drzewiastej w miksie z D X M przez dwa dni paliłam niewidzialne papierosy i czytałam fantomowe książki, hehe. London pięć. Zawsze, zawsze tripy na Bieluniu są cholernie ciekawe i chaotyczne. Nieźle się uśmiałem czytając to, ale widzę teraz, co to znaczy datura. Po przeczytaniu twojego tripa odechciało mi się tego spróbować. Trzymaj się, stary. Psychodelik Mess. Naprawdę masakra. Z naturalnych psychodelików jestem teraz na etapie gałki muszkatołowej i po niej miałam trzy dni bani, ale takiej, nad którą umiałam zapanować i większość pamiętam, a resztę przespałam. Ale to jest masakra. Dobrze, że to przeczytałam. Nie odważę się na bieluń dzięki temu. Bo nie powiem, że mi L S D brakuje i szukam łatwiej dostępnych psychodelików. A bieluń ma wiele opinii dobrych i złych, ale ten raport miażdży. Nie próbować i koniec.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jak coś, to spróbuj dosa, datura. Ja przy nim miałem utratę upływającego czasu. Pogubiła mi się świadomość, potem wskoczyłem w świadomą deltę lub thetę, ale zagubienie czasu pozostało. Ponadto polecam dosy, nitro, rozmyty obraz i tak dalej, lucid dream, świadomy sen plus delta morfin, mocno uspokajająca, usypiająca. Uwaga! Dosy ryją mogą ryć baniak, jak coś ostrzegałem. P S G O H na mnie nie podziałał. Wawoj. Hehe, bieluń nie jest dobrą alternatywą dla L S D. Tryptaminy fene są łatwiejsze do ogarnięcia od amfetaminy, jeśli tylko masz komputer. Bartek dziewięćdziesiąt sześć. Nieźle się uśmiałem czytając to, ale z drugiej strony współczuję ci. Ja też zastanawiałem się, żeby wziąć tego bielunia, ale po tym co przeczytałem, nie odważę się. Leśny ludź. Rzeczywiście straszna historia dla podróżnika. Na pewno lepiej śmiać się niż narzekać na roślinę. Zapomniana została jednak odwieczna zasada. Co za dużo, to niezdrowo. O to chodzi, że wszystko może nas zniszczyć. Jeżeli jest w nadmiarze. Nawet woda może być toksyczna w zbyt dużej ilości. Moim zdaniem podróżnik miał szczęście, że akurat te nasiona były relatywnie słabe. Siła nasion bielunia waha się pięciokrotnie między szyszkami, więc mógł też wpierdolić szyszkę parę razy silniejszą i ciężko sobie wyobrazić, co by sobie wtedy wyobrażał. Dobrze, że się wszystko w miarę dobrze skończyło. Darek. Ciesz się, że żyjesz. No i to by było na tyle z komentarzy.